Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się standardowo wywożeniem, yy, znaczy robieniem paszy oraz niestandardowym, <laughs> znaczy standard, nie, nie tak częstym wywożeniem yy, gnojówki. Szamba mamy pełne, praktycznie można powiedzieć pod korek. Teraz się zrobiło trochę sucho, drogi obeschły, nie chciałem ich niszczyć, bo to wiadomo, zaraz by było, byłaby afera. Znaczy afera, no sam dla siebie też wiadomo. Yy, trochę obeschło, także muszę wywieźć chociaż część, chociaż kilka beczek, bo, no bo już jest pełno. Jedno szambo ma sto dwadzieścia tysięcy litrów, jest pełne pod korek, drugie ma czterdzieści, jest prawie pełne pod korek, także trochę od młodzieży, trochę od, yy, od krów, więc taki to dzisiaj dzień. Yy, właśnie podczepiam beczkę i lecę, lecę pod szambo, pod zbiornik i będziemy lać. osiem tysięcy beczka, pomot hojnia, hojna. Pomot hojna i, i co? No i sprawdza się. Jest ok, więc dobra, widzimy się za chwileczkę. Zapomniałem o tulejce, bo ostatnio, yy, znaczy ostatnio, teraz tulejka, po prostu ta tulejka jest wkładana tutaj w te ucho, bo jak do Lambo, to był zaczepiany tutaj na ten zaczep i po prostu było ok, tam jest troszeczkę grubszy, a tutaj pewnie też bym zapiął, ale coś tam było nie tak, nie wiem czy za krótko było, później wałek nie pasował, dlatego jest na tym zaczepie dolnym, co tam było nie pamiętam. W każdym bądź razie sam i tak tego zaczepu nie zdejmę, nie założę, żeby po prostu wypiąć tutaj ten sworzeń, co tu jest. O ten tutaj, bo żeby wyciągnąć go, to muszę opuścić zaczep, bo przeszkadza ta, ten pręt tutaj i, i, i lipa, a samemu nie wyciągnę, bo po prostu uszkodziłem sobie nadgarstek. No i nie dam rady dźwignąć tego, a jedną ręką nic nie zrobię, a jestem sam, nikogo nie ma oprócz mnie tutaj na gospodarstwie dzisiaj, więc póki co, a trzeba działać. Boli ręka jak cholera, spuchła, ale tak to jest, jak człowiek się śpieszy, drzwi go zaatakowały. Dobra, ja muszę odjechać do przodu i znowu podjechać. Yy, tutaj mam takie trzy smarki, zrobiłem z spawarką. Specjalnie po to, żeby nie wypadała tulejka, no bo, no bo jakby to miało być. A także przekładamy, yy, bo do renówki mam drugą tulejkę z większym otworem, a tutaj akurat musiał być do Johna mniejszy, bo mniejszy sworzeń jest chyba trzydziestka, jak dobrze pamiętam, a tam jest trzydziestka piątka w renówce. Tulejka troszeczkę wiadomo, większy otwór, żeby to swobodnie wchodziło, no ale, ale jest ok, bo tak to strasznie stuka, wy, wybija zaczep, wybija sworzeń, więc trzeba było to tak zrobić. Dobra, widzimy się niebawem.
Dobra, pompuje się. Mamy szambo pod korek, widzicie, kurde. Przepompowywałem i naleciało do pełna. Mam nadzieję, że ukrów nie zrobiło się burdello. Widzicie, niedawno było wywożone obornik, no i mamy ukrów znowu. Ze trzy rozrzutniki pewnie. Zobaczymy, czy ukrów nie stoi. Stoi, kurde. O, patrzcie, jak zlatuje do kratki. Podniosło się, kurde, i wróciło z powrotem do obory. Akurat w tym miejscu, tu jest kratka. O kurde. Tu jest kratka i z tej kratki idzie bezpośrednio do szamba. No i oczywiście z wszystkich kratek, no idzie do tej kratki. No bo musi jakoś to zlatywać. W cztery kratki na kanale długości dwadzieścia metrów. I, znaczy kratki. Tu jest po prostu, są po prostu dębowe, chyba dębowe, jak dobrze pamiętam. Nie, dębowe. Dębowe takie dylki, takie dechy, szerokość dziesięć, grubość chyba sześć. I to po prostu trzyma już czternaście, piętnaście, piętnasty rok. Tutaj mamy jeszcze szambo spod płyty. A tą wodą, wodę gnojową, że tak powiem. No już schodzi, także okej. Płyta pusta. Prawie, bo już wiadomo się wyrzucało. Tutaj mam od y, cielaków jeden włas. W sumie to chyba trzy były, czy cztery. Ale jeden jest zalany, bo niepotrzebny był. Nie, trzy były, nie. Czy cztery, nie pamiętam. Tu drugi, a tu trzeci, ale wszystkie szamba są ze sobą złączone, bo to było na dwa. Te szambo tak jakby na dwie części. Jedna część była tutaj kiedyś, jak były świnie, a druga tutaj od, po prostu od, yy... no od cielaków, tu krowy kiedyś były. No. Dobra, trzeba iść zobaczyć, bo zaraz będzie pełno. A jeszcze nie. Teraz na... Odejdę trochę. Będzie lepiej słychać. Na wałku na tysiąc obrotów kręcę. Po prostu mniejsze obroty ciągnika, nie trzeba go piłować wtedy tak. No jak już wypompowuję, no to wtedy już na pięćset, bo tak to za duże ciśnienie się robi, no i wiadomo, się jedzie na wyższych obrotach, także to jest wtedy nie, nie bez sensu. O, Renatka jeszcze przy rozrzutniku, ale zaraz do paszowozu idzie. Ale musiałem tu właśnie chociaż teraz jedną beczkę wywieźć albo ze dwie, no bo widzieliście, widzieliście co się zrobiło.
Dobra, lecimy z drugą beczką. Jedną, tą pierwszą wywiozłem kawałek od domu. Znaczy to też niedaleko w sumie, ale drogą no to gdzieś tam może z sześćset siedemset metrów. A tutaj wywiozę teraz na pole, gdzie chodzą sobie, znaczy będą chodziły jałówki. No i byk, wiadomo jak to u nas zawsze praktycznie byk z jałówkami chodzi sobie, żeby je tam pozacielać. No i pomału ubywa tego szamba. Zaraz przełożę pompę do drugiego i z tamtego trochę przepompuję, żeby już tego węża dużego nie przekładać teraz, bo czasu na wszystko nie starczy. O, i już jesteśmy prawie na polu. Ale wjadę kawałek dalej, bo tutaj akurat zagrodzone i woda stoi jeszcze, więc nie chcę tutaj tego rozjeżdżać. O, może widzicie, nawet trochę ostatnio po deszczach jeszcze stoi. Zagroda do poprawienia jak co roku. Wiadomo, wymienia się tylko te żerdzi, które są po prostu, yy, no, które są do wymiany, nie wymienia się wszystkich. Kurde. O. I ten, coś miałem rzec. A, no tutaj kawałek nieduży pola, ale na małe cielaki to wystarczy, bo jest to zagroda drewniana specjalnie po to, żeby je przyzwyczajać. A później jak już się przyzwyczają, no to jak jest za dużo ich, no to przeganiamy je do krów. Ale jak, e, jak nie trzeba, to nie robimy tak. No i druga sprawa, jak brakuje paszy, no to dokarmiamy je wtedy. Dajemy po prostu siano kiszonkę, no i śrutę to praktycznie cały czas mi się daje. Wałek przyłączymy na... Kurde, z tym nadgarstkiem uważać, bo... O, dobra, przeskoczyło. Pyk. Ciśnienie troszkę nabijemy, żeby sobie leciało i lecimy. U, u, i pojechali. Przejdzie, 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 przejdzie. Zaraz zobaczymy, ile na godzinę jedziemy. Sześć i pół. Tak do siedmiu gdzieś pewnie będzie. Pole nieduże, może gdzieś, nie wiem, do hektara gdzieś tutaj jest. Nie wiem, siedemdziesiąt arów może. No, dokładnie nie wiem.
Ale poleję z tego względu, że raz, że bliżej domu. A Oj, wałek. Wałka nie włączyłem na zakręcie, dobrze, że nie mocny zakręt. Nie mocno, nie, nie duży łuk. Z tego względu też leję, bo tu już trawa ma swoje lata, a chcemy po prostu, żeby to szybciej ruszyło. Bo i trochę bliżej, jak tak na szybko powozić, no i no i właśnie trawa trochę szybciej zawsze to dostanie tego wszystkiego. O. Kurde, już te żerdzi trzeba znowu będzie kombinować, bo się porobiło, się porobiło, kurde, się skończyły. Bo akurat tutaj to ja za wiele to nie wleję tych beczek. Nawet w sumie <laughs> może z dwie wejdą. Zobaczymy, zobaczymy. Ale zawsze to gleba dostanie. Będzie lepiej rosło. Dobra, widzimy się później, bo to co ja tu będę pokazywał więcej w sumie. Także znowu zboże jedzie do kupca. Teraz znowu osiem big bagów. Troszkę wagowo może więcej niż w tamtych, bo chyba troszkę większe, bo tam różne są, albo może trochę więcej jęczmienia i za to tak wygląda. Trochę lipa teraz żmijko ładować, bo widzicie, trzeba trochę podrzucać. No i przez to no trochę fizycznej roboty, no ale lepiej niż do tego biga sypać. Ręcznie. Wczoraj ja pięć zapakowałem. Dzisiaj zostało trzy do zapakowania, ale już jeden został, czyli dwa. Yy, największa waga była siedemset dwanaście kilogramów w Big Bagu, a najmniejsza tam sześćset czterdzieści chyba, czy sześćset pięćdziesiąt. Także jeszcze tutaj jest tego zboża. Jak sprzedawałem, sprzedawaliśmy na przyczepę bezpośrednio, no to łyżką się nagarniało ciągnikiem i po robocie. No a jak tutaj do Big Bagów, no to widzicie, no. No ale dobrze chociaż, że kupiec jest. Na razie poszło chyba sześć ton do niego, teraz pójdzie też pięć sześć ton. No i jeszcze pewnie później z dziesięć.
Nie będzie ważył. Bo jest większy.
No. Dobra, ja idę dalej do roboty. John odczepiony od beczki. Wczoraj wywieź-, wywieźliśmy w sumie z Arkiem razem dziesięć sztuk. dziesięć, tak? Jedno polo, pole cztery i pół hektara zawiezione i tutaj kawałek koło domu. Ten, co mówiłem wcześniej, też zawieziony, więc tak więc beczka odczepiona, na razie spokój. Poza tym dzisiaj tak by nie było wożenia, bo szkoda drogi. Pada cały czas. Pole i tak się nie pojedzie za bardzo, bo co to za robota. Więc działamy właśnie z tym zbożem. No i z wałem. Niestety musimy wymienić łożysko.